W najbliższe czternaście minut pokażę Ci jeden z sześciu kluczowych elementów modelu biznesowego typu X, czyli M B T X. Pokażę Ci to na przykładzie firmy C N C, która przeszła od dwa i siedem dziesiątych miliona do sześć i cztery dziesiąte miliona złotych przychodu, jednocześnie zwiększając dwukrotnie swój zysk netto w czasie dwunastu miesięcy od wdrożenia M B T X. M B T X działa równie skutecznie w innych firmach z branży B dwa B, a nawet dla freelancerów wykonujących usługi dla biznesu. Popatrz na te liczby. Firma ta od kilku lat współpracowała stabilnie z kilkoma większymi zleceniodawcami. Niestety zmiany na rynku sprawiły, że utraciła te najbardziej zyskowne zlecenia i była bliska utraty płynności. Żeby zdobyć nowych klientów, zatrudnili pewną znaną agencję marketingową, która miała prowadzić dla nich reklamy w Google. W ciągu pięciu miesięcy wydali w sumie na samą reklamę siedemnaście tysięcy trzysta dwadzieścia sześć złotych, co wygenerowało dla nich tylko dwóch klientów. Z tych klientów uzyskali przychód na kwotę dziesięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt złotych. Dlaczego przepalili tyle pieniędzy? Bo w pierwszym miesiącu wydali na reklamę dwa tysiące siedemset trzydzieści sześć złotych i faktycznie udało im się pozyskać klienta, który wygenerował sześć tysięcy dwieście siedemdziesiąt złotych przychodu. A to sprawiło, że właściciel firmy stwierdził, że reklama działa. Więc w kolejnym miesiącu dalej kupowali reklamę, a w kwietniu podwoili nawet budżet reklamowy do sześciu tysięcy i udało im się wtedy też pozyskać kolejnego klienta, który wygenerował na niedużym zleceniu cztery tysiące złotych. Niestety maj i czerwiec, mimo wydatku na reklamę, nie wygenerował żadnych kolejnych długoterminowych klientów, więc zaczęli szukać winnych. Ich R O A S był dużo poniżej jednego, do tego drugie tyle zapłacili agencji marketingowej za ich pracę, więc w sumie wydali ponad trzydzieści tysięcy złotych, żeby wygenerować przychód dziesięć tysięcy złotych. W dodatku ta agencja stwierdziła po prostu, że tyle kosztują lidy w tej branży i nic z tym nie da się zrobić, więc zrezygnowali ostatecznie ze współpracy z nimi. No i tak trafili do mnie. Przeanalizowałem ich sytuację, określiliśmy ich cele biznesowe i zaprojektowałem zupełnie inne ścieżki dla ich klientów z całym procesem sprzedażowym, bo to, co było wtedy uruchomione przez tamtą agencję marketingową, było tylko jednym z elementów całego systemu. Niestety większość firm po prostu kupuje reklamę swojego produktu i myśli, że tak zdobędą klientów. No niektórzy budzą się dopiero, jak przepalą trochę kasy. Bo w ten sposób docierasz tylko do jednego procenta, maksymalnie trzech procent klientów, którzy są do zakupu tu i teraz. Więc przeanalizowałem ich potrzeby biznesowe i wyodrębniliśmy konkretne awatary, a w nich persony decyzyjne. Dzięki temu zaprojektowałem dla każdej z nich inną ścieżkę zakupową.
Tutaj przykładowa ścieżka, przez jaką przechodzi jedna z takich person zakupowych. Jak widzisz, jest tu dużo więcej elementów. Poprzednio ta firma kierowała z reklamy prosto na formularz, wtedy koszt leada na formularzu wynosił kilka tysięcy złotych. Ale my dodaliśmy listę e-mail, a na liście e-mail dodaliśmy produkty wejściowe, których zadaniem jest zmniejszać koszty reklamy, a nie generować zysk w firmie. W zależności od tego, kim jest Twoja persona, to te produkty muszą być do niej dopasowane. W naszym przypadku nie są to produkty fizyczne, ale produkty cyfrowe online. Dzięki temu, że są to produkty cyfrowe, to sprzedaż jest zautomatyzowana i wysokomarżowa. Ale dzięki wprowadzeniu listy e-mail za leada nie płacimy już kilku tysięcy, ale poniżej dwustu złotych. W dodatku taki potencjalny klient jest kierowany na V S L, czyli tak zwane wideo sprzedażowe. W tym wideo możesz zademonstrować, jak rozwiązać jakiś konkretny problem Twojej persony, czyli tego potencjalnego klienta. Dzięki temu, że zdobędziesz uwagę persony, możesz następnie zaprezentować swoją ofertę. Taka osoba po spędzeniu z Twoim nagraniem wideo kilku minut nie traktuje Cię już zupełnie obojętnie, bo w czymś jej właśnie pomogłeś. Wtedy możesz przedstawić swoją ofertę. Oczywiste jest, że niewiele osób z tej oferty premium skorzysta, ale pamiętaj, że to jest dopiero początek Waszej relacji i ten potencjalny klient jest już na Twojej liście e-mail. Cały ten proces jest zautomatyzowany i działa nawet kiedy Ty śpisz. W ten sposób przeprowadzasz swoich potencjalnych klientów przez proces budowania relacji. Osobom, które nie skorzystają z oferty głównej, nazwijmy ją zamiennie produktem premium, ale są już na liście e-mail, możesz sprzedać inne, tańsze tak zwane produkty wyjściowe. Mogą to być na przykład kalkulatory, które rozwiązują jakiś ich problem, mogą to być checklisty, mogą to być konsultacje w jakimś ważnym dla nich temacie, szkolenia czy właśnie kursy online. Mogą to być również produkty fizyczne, jeżeli Twoja firma takie na przykład produkuje. Generalnie chodzi o to, że musi to być coś, co jest przydatne dla Twojej persony, ale jest stosunkowo tanie, żeby decyzja zakupowa nie trwała tygodniami czy miesiącami. Generalnie na tych produktach nie staramy się zarabiać w biznesie. One mają nam obniżać koszty reklamy i umożliwić budowanie własnej listy e-mail, bo lista e-mail to zabezpieczenie płynności Twojej firmy. Niektórzy myślą, że budowanie społeczności w social media daje im właśnie tę przewagę w biznesie. Tak, ale tylko do czasu utraty konta w social media lub zmiany algorytmu. Natomiast zbudowanie w poprawny sposób listy mailingowej zagwarantuje Ci Twoje własne źródło dotarcia do klientów. A kiedy już ich masz na liście e-mail, to kolejnym krokiem jest pomoc tym osobom w rozwiązaniu ich problemów i zapewnieniu im kolejnych produktów czy usług. Ale to nie wszystko, bo tym magicznym elementem są liczby K P I.
Są to współczynniki, które pokazują, jaką skuteczność ma taka ścieżka na każdym etapie transformacji Twojego klienta. I kiedy Twoi klienci przechodzą przez tę ścieżkę, to dokładnie w tych miejscach znajdują się te liczby, które pokażą Ci, co w tej ścieżce nie działa i co jest do poprawienia. Popatrz, jak to się prezentuje w arkuszu. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku od uruchomienia M B T X klient wydał na reklamę dwa tysiące dziewięćset czterdzieści sześć złotych. To wygenerowało siedemnaście leadów na listę e-mail w cenie stu siedemdziesięciu trzech złotych za sztukę. Od tego momentu mamy już kontakt do klienta bez kupowania reklamy. Z tych siedemnastu leadów czternaście osób obejrzało V S L, następnie cztery osoby przeszły na stronę z ofertą, z tego trzy osoby wypełniły formularz, czyli wypełnienie formularza już w pierwszym miesiącu kosztowało dziewięćset osiemdziesiąt dwa złote. Na rozmowie okazało się, że z tych trzech osób tylko jedna zakwalifikowała się do współpracy, ponieważ miała odpowiednie zlecenie oraz odpowiedni budżet. Następnie ta osoba skonwertowała do klienta na próbną serię detali. Więc K P K, czyli koszt pozyskania klienta, wyniósł w tym momencie dwa tysiące dziewięćset czterdzieści sześć złotych, czyli ostatecznie nie mało. Ale w tym miesiącu osoby z listy e-mail miały możliwość zakupu produktu wejściowego za dwieście dziewięćdziesiąt siedem złotych i tej transakcji dokonało sześć osób, co wygenerowało dodatkowe tysiąc siedemset osiemdziesiąt dwa złote. Mam nadzieję, że już teraz czujesz potencjał tego rozwiązania. Więc ostatecznie koszt pozyskania klienta na usługę spadł do kwoty tysiąc sto sześćdziesiąt cztery złote, czyli tym cyfrowym produktem obniżyliśmy koszt pozyskania klienta prawie trzykrotnie. Firmy, które nie mają tego rozwiązania, to każdego miesiąca ryzykują, że ich konkurencja to zrobi i ściągnie do swojej bazy najlepszych klientów z rynku. Następnie zbudują z nimi relacje przez internet, a kiedy będzie mniej zleceń na rynku, to oni będą mieli olbrzymią przewagę, bo ci klienci będą już ich znali, bo wcześniej mieli już z tą firmą jakąś interakcję, więc są w grupie tak zwanych rozgrzanych leadów. Dlatego jeżeli to ty zbudujesz taki system, to stworzysz biznes, który nie dość, że automatycznie buduje relacje z klientami, zgarniając ich z rynku, to jeszcze sam za siebie płaci. A tobie pozwala wybierać do współpracy tylko te firmy, które cenią jakość dostarczonej usługi czy produktów. Jak widzisz, dało się zmniejszyć koszty pozyskania leada, ale to nie wszystko, bo ten model biznesowy umożliwia utworzenie tak zwanego filtra dla klientów, którzy spełniają dokładnie Twoje wymagania. Dużo firm oferuje konsultacje za darmo, a to zajmuje dużo czasu i często po takiej konsultacji okazuje się, że klient nie kwalifikuje się do współpracy. Dlatego w procesie sprzedażowym dodaliśmy pierwszą krótką konsultację, na której kwalifikujesz klienta, czyli ten klient musi spełnić określone warunki. Na przykład musi mieć potrzebę zamówienia usługi w określonym wcześniej budżecie, albo musi mieć potrzebę jakiegoś większego zamówienia i tak dalej.
Kiedy klient zostanie zakwalifikowany, to wtedy dopiero umawiasz go na konkretne spotkanie ofertowe. W moim przypadku ta druga rozmowa to rozmowa online, na której pomagam osobiście klientowi zrozumieć ten model biznesowy i przedstawić go na liczbach w odniesieniu do jego własnej firmy. A kiedy klient zdecyduje się na skalowanie sprzedaży w swojej firmie, to wtedy dopiero przedstawiam mu konkretną ofertę. Na takiej liście e-mail możesz dosprzedawać następnie kolejne produkty. W tym przypadku dodaliśmy w trzecim miesiącu kolejny produkt cyfrowy o wartości dziewięćset siedemdziesiąt złotych, który jest rozwinięciem poprzedniego produktu cyfrowego. W październiku sprzedaliśmy tylko dwie sztuki tego produktu, ale spójrz, co się stało już w grudniu. Produkty cyfrowe wygenerowały siedem tysięcy czterysta czterdzieści cztery złote przychodu, co przy wydatku sześciu tysięcy złotych na reklamę sprawiło, że jeszcze zarobiliśmy na tym tysiąc czterysta czterdzieści cztery złote. Więc system marketingowy zaczął budować listę e-mail i jeszcze przy tym generować zyski, a jednocześnie dostarczać tylu klientów, że można po prostu wybierać i przebierać. W grudniu również został zdobyty długoterminowy klient, którego zamówienia w ostatnie trzy lata wygenerowały większość zysków w tej firmie, ale ten proces marketingowy jest cały czas kontynuowany do dziś, dzięki czemu kwalifikacja klienta do współpracy ma wyższe wymagania. Oczywiście na liście e-mail planujemy dodatkowe produkty cyfrowe dla klientów, którzy jeszcze nie nawiązali współpracy. Ten system działa jak kula śnieżna, kiedy się go dobrze zestroi, a wszystkie decyzje są podejmowane na podstawie liczb, a nie intuicji. Popatrz, analizując historyczne wskaźniki, widzisz, co działo się w poprzednich miesiącach i widzisz, czy masz zwiększać budżet, czy masz poprawić jakiś element w lejku sprzedażowym. Dla przykładu okazało się, że mogliśmy poprawić nagłówki na formularzu i po ich zmianie skuteczność w kolejnym miesiącu wzrosła z trzydziestu trzech do pięćdziesięciu procent. Wiem, że większość sceptyków stwierdzi, że te liczby są zbyt małe statystycznie, żeby można było na ich podstawie podejmować decyzje, ale wdrażając M B T X do firm, nie tylko to analizujemy. Wdrażam również analitykę zachowania się ludzi na stronie, gdzie każdy ruch klienta myszką jest analizowany i na tej podstawie podejmujemy decyzję, co jeszcze poprawić w samym interfejsie strony. Do tego wdrażam moim klientom też inne systemy, takie jak C R M i automatyzację A I oraz rozwiązania, których nie stosuje jeszcze dziewięćdziesiąt osiem procent agencji marketingowych, ale o tym nie chwalę się publicznie, bo to daje moim klientom olbrzymią przewagę. Mało tego, moje usługi są kilkukrotnie tańsze od najpopularniejszych liderów w branży i daję gwarancję satysfakcji lub zwrotu pieniędzy, albo pracuję dalej za darmo, aż osiągniesz efekty z wdrożenia.
To zależy od tego, jaką umowę współpracy podpiszemy. Moja bezpośrednia konkurencja tego niestety nie zapewnia. Interesują ich jedynie zyski. Oczywiście nie współpracuję z każdym i proces kwalifikacji uwzględnia nawet to, jak rozmawia mi się z potencjalnym klientem, włącznie z tym, czy jest terminowy i czy oferuje dobrej jakości usługę. Bo wychodzę z założenia, że nasza praca ma być na zasadzie trzy razy win. Ja jestem zadowolony ze współpracy z Tobą, Ty jesteś zadowolony ze współpracy ze mną i oczywiście Twoi klienci są zadowoleni ze współpracy z Tobą. Bo tylko wtedy każdy jest przysłowiowym zwycięzcą. Oczywiście pokazana ścieżka klienta jest tylko przykładem i w Twoim biznesie na pewno będą one inne, bo każdy biznes wymaga innych działań w zależności od Twoich celów. Kolejna sprawa jest taka, że ja pracuję z moimi klientami nie na poziomie samego marketingu czy sprzedaży. Zaczynamy od wizji Twojego życia i tego, co ma Twoja firma zrealizować dla Ciebie lub tego, czego jeszcze nie zrealizowała. Bo często jest tak, że masz pieniądze, ale nie masz czasu dla siebie i rodziny, przez co tracisz kontakt z najbliższymi, a biznes jest dla Ciebie Twoją złotą klatką. Co z tego, że kupujesz kolejne Lamborghini, jak wiecznie jesteś w pracy, tracisz szacunek u najbliższych, a przecież kiedy startowałeś z biznesem, miało być lepiej niż na etacie, miałeś być panem własnego losu, a jesteś zakładnikiem swojej firmy i pracowników, którzy bez Ciebie rozniosą firmę w pył. Kiedy znam już Twoje prywatne potrzeby, jakie ma dostarczyć dla Ciebie Twoja firma, to kolejnym krokiem jest określenie misji Twojej firmy względem rynku, na którym działasz. Jak mamy już te dwa kluczowe elementy, no to dopiero wtedy zaczynamy pracę z Twoim biznesem, czyli te podstawowe, potrzebne rzeczy, o których każdy wie, ale ich po prostu nie robi. Określamy Twoich docelowych klientów oraz poprawiamy Twoją główną ofertę, czyli ofertę premium. Następnie projektujemy całą ścieżkę marketingową-sprzedażową Twojego klienta i określamy liczby, za pomocą których będziemy ją monitorować. Mam na to już porządnie przetestowany cały proces w wielu niszach, który składa się z sześciu elementów i nazwałem go właśnie M B T X, co jest skrótem Model Biznesowy typu X. Jeżeli więc chcesz w firmie zbudować powtarzalny i mierzalny proces pozyskiwania klientów premium, który zgarnie klientów sprzed nosa konkurencji i dostarczy do Twojej firmy, to kliknij przycisk, wypełnij formularz i do usłyszenia na rozmowie kwalifikacyjnej. Po rozmowie dostaniesz również dostęp do mojej tajnej listy e-mail, na której zdradzam kolejne sekrety M B T X, ale ta lista jest dostępna tylko dla osób, z którymi już rozmawiałem. Na pierwszej rozmowie osobiście porozmawiasz ze mną, a jak stwierdzę, że mogę Ci pomóc, to umówimy się na kolejną rozmowę, tym razem na Google Meet. Miłego dnia i powodzenia w biznesie. Do zobaczenia.